Witam na kanale Nowato. Dla kogo pompa ciepła na pewno nie jest, to temat, który wypłynął podczas rozmów z kilkoma osobami, które bardzo chciały zainstalować sobie pompę ciepła. I myślę, że warto jest na ten temat porozmawiać, a właściwie chciałem przedstawić swoje zdanie. Jak wiadomo, pompa ciepła jest urządzeniem, które bardzo fajnie będzie pracowało, kiedy mamy dom niskoenergetyczny. W, w projektowaniu z tego roku już te wymagania są dosyć duże, na tyle, że można być pewnym, że, że dom będzie spełniał wymogi, będzie, będzie dostosowany do tego, żeby można było, go było zasilać pompą ciepła, ale oczywiście pod jednym warunkiem, że jego ogrzewanie będzie płaszczyznowe. Mówimy tutaj oczywiście o pompie ciepła powietrze-woda. W tej chwili nie mówimy o klimatyzacji, grzaniu powietrze, pompami powietrze, powietrze, czy tak jak teraz na zdjęciach widać, kiedyś byłem wiertaczem i wierciłem, odwierty robiłem pod pompy solankowe tak zwane. I tu ekonomika czy dobór w ogóle, bo jeżeli chodzi o solanki, to inna sprawa. Nie chciałbym teraz tego poruszać. Ale skupmy się na pompach powietrze-woda. Niewyobrażalny komfort, jeżeli mamy ogrzewanie podłogowe, jeżeli mamy ogrzewanie grzejnikowe, ale w założeniu, że te grzejniki są przewymiarowane, to korzystanie z takiej pompy jest i komfortowe, i ekonomiczne. No i może przejdę do konkretów, dla kogo nie jest pompa ciepła. Jeżeli masz dziurawy dom, jeżeli spalasz dziesięć ton ekogroszku, jeżeli twoje grzejniki są bardzo małe, są żeliwne lub aluminiowe, żeberkowe, pod każdym oknem masz dziesięć okien, pod każdym oknem masz grzejniczek, który ma pięć lub dziesięć żeberek aluminiowych i puszczałeś na ten system grzewczy swój zasilanie sześćdziesiąt stopni, to taka normalna pompa ciepła, nawet z Ubadan, nie da rady. Będzie chodziła z bardzo małą sprawnością, będzie chodziła jak kocioł elektryczny i płaciłeś za siedem tysięcy za, czy osiem tysięcy za te kilka, na, kilka ton węgla, będziesz płacił dwanaście tysięcy za pompę ciepła. Dlaczego? Dlatego, że pompy ciepła, powietrze, woda nie lubią grzać wysoko. Oczywiście są pompy, które dadzą sobie radę, dwusprężarkowe. E, one będą grzały wysoko, albo pompa na, e, na C O dwa, taką mam w ofercie. Niestety ona jest bardzo mała, ma tylko cztery kilowaty, więc musiałby to być dom, który potrzebuje bardzo mało ciepła, a ma małe zapotrzebowanie, a jednocześnie ma system grzejnikowy. Nawet jeżeli mamy bardzo dużo paneli fotowoltaicznych, to pompa ciepła pracująca na wysokim parametrze nie da sobie rady. Drugim przypadkiem, który można powiedzieć, że nie jest pompa ciepła dla tego, kto ma gaz w ulicy. Oczywiście można założyć pompę ciepła i zdarzyło mi się tak i zakładam nawet teraz taką inwestycję, ale to są inne aspekty, tam wchodzą w grę, ale jeżeli w, y, mamy w ulicy gaz, to nie ma rozsądniejszego rozwiązania niż ekonomicznie oczywiście, niż to, żeby zrobić kocioł gazowy z podłogówką oczywiście. A jeżeli mamy na górze zainstalowane panele fotowoltaiczne i chcielibyśmy z tego gazu zrezygnować, żeby go spalać mniej, to powieśmy sobie klimatyzator do grzania jako pompa ciepła powietrze-powietrze. Ekonomiczne, uzasadnione. No i trzecim przypadkiem, który też spotkałem się z takim, to jest to, że instalacja w domu jest tak fatalna, instalacja elektryczna, że podłączenie pompy ciepła pod to to jest samobójstwo.
Jest na dużych obrotach, bo nastawiłem osiemnaście stopni, żeby ją właśnie rozbudzić.
Może to akurat najmniej spotykana, ale najpierw trzeba zrobić porządek z instalacją. Instalacja pod pompę ciepła musi być, jeżeli jest pompa jednofazowa, to i tak musi być trójfazowa. Trójfazowa z ochronnym przewodem, a więc ona ma mieć pięć kabli, pięć przewodów.
Tak to musi wyglądać. Reasumując, dla każdego jest jakieś rozwiązanie. Można grzać tanio, wygodnie gazem, można zainstalować sobie pompy ciepła powietrze, powietrze, czyli klimatyzatory do grzania, a bardziej rozbudowane, kanałowe z dystrybucją strefową to jest komfortowy system, ale oczywiście też kosztowny inwestycyjnie. Można grzać kotłem na pelet, no tam już jest obsługa. Można zainstalować pompy ciepła powietrze, woda, jeżeli ma się rozwinięte grzejniki lub ma się ogrzewanie płaszczyznowe, czyli podłogowe. To wszystko można zrobić z głową. Można wybrać klasę premium pompy ciepła i, i jako jedyne źródło można też połączyć na przykład kominek z płaszczem wodnym, czy kominek zwykły z pompą troszeczkę niższego, niższej klasy. To wszystko jest do zrobienia, ale na pewno nie można połączyć, zainstalować pompy ciepła tam, gdzie się tego nie da. I drodzy inwestorzy, to wy jesteście odpowiedzialni za to, co sobie instalujecie. Dzwonią do mnie osoby, które mają zainstalowane dobre pompy i aluminiowe grzejniki i wychodzi, że te C O P jest słabe i że to zużycie prądu jest duże. No tak musi być. Nie bądź pan kiep i praw fizyki pan nie zmienisz, mówił kiedyś jeden klasyk. To tyle na dzisiaj. Zachęcam do tego, żeby rozpoczynając taką w ogóle rozpatrywanie pompy ciepła, nie bać się zadawać tych pytań, a ile będę zużywał, ile będzie to mnie kosztowało eksploatacja takiej pompy. I oczywiście to nie o to chodzi, że ja jestem w stanie wyliczyć wszystko i to się tak sprawdzi, bo chociażby nie wiemy, jakie będą pogody w stu procentach, ale mm, możemy to wyliczyć w jakimś przybliżeniu, które będzie sięgało dziesięć do dwudziestu procent, a nie o rząd wielkości, czyli że mówimy, że będzie kosztowało dwa i pół tysiąca, będzie kosztowało siedem tysięcy. Zachęcam do zadawania takich pytań osobom, które proponują Wam pompy ciepła, bo może się okazać, że wtedy nie będziecie chcieli. Ja też tak robię, że mówię osobom, które chcą ode mnie, żebym zainstalował im pompę ciepła, mówię im o spodziewanych rachunkach wysokich i mam świadomość, że tracę tego klienta, ale wolę nie mieć zainstalowanej pompy tam, gdzie klient będzie niezadowolony, niż zainstalować po to tylko, żeby ją zainstalować. Pozdrawiam. Nowato, sprawdzone, polecone. W naszej ofercie pojawiła się teraz jeszcze na koniec pojawiła się alternatywa, troszeczkę tańsza alternatywa dla moich ulubionych trzech diamentów. Otóż e, jesteśmy już właściwie na etapie, podpisaliśmy umowę o e, montaż, także serwisową i instalacyjną, i serwisową, uruchomieniową z pompą, która z producentem pompy, który w stu procentach jednostka zewnętrzna to jest Mitsubishi Electric Power Inverter. Pozdrawiam.